Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ile się zarobi na maksymalnym levelu w danej pracy w M T A na serwerze for life w jedną godzinę. I w tym odcinku zajmiemy się Dodo. Oczywiście lokalizację będziecie mieli pokazaną na ekranie. Jak się uda, to też postaram się wkleić tu jakieś pozdrowienia i donaty, jeśli takowe są. I tutaj jeszcze dopowiem, że średnio na pierwszym... A, jeśli chcecie zacząć w ogóle tą pracę Dodo, to potrzebujecie, z tego co wiem, licencję pilota jedynie. No i dobra, tutaj co jeszcze chciałem powiedzieć. Na pierwszym levelu średnio jeden kurs zajmuje osiemnaście minut, a jeśli chcecie wbić kolejny level w tej pracy, to z tego co wiem potrzeba plus minus dwadzieścia godzin. Realnych oczywiście. A jeśli chcecie mieć trzeci level, to potrzebujecie, z tego co wiem, dwa tysiące expa, czyli inaczej dwa tysiące paczek. Ja to robię jeszcze z Premium Plus, więc jeśli tego nie macie, to możecie mieć inny zarobek. Oraz to zależy od tego, gdzie macie kursy i jak latacie. I chyba z tych dodatkowych informacji wszystko. Jakbym czegoś w razie W zapomniał, to postaram się napisać w komentarzu i przypiąć. A tymczasem myślę, że możemy przejść do podsumowania. I tak, zarobek to jest sześć tysięcy sto siedemnaście P L N-ów plus sześćset P L N-ów z Premium Plus. V max i tutaj mówię tak, jak jest pokazane, jeśli wybieracie samolot, a nie z tego, jak latałem. E, tak, V max to jest sto osiem, sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, z tego co wiem. Czas to jest jedna godzina, tutaj akurat, akurat fajnie równo mi wyszło. Kursy to jest dwa, czyli kursów zrobiłem dwa, plus trzy paczki. Jeśli chodzi o L P, to jest dziewięćdziesiąt sześć plus dwanaście z Premium Plus. I tutaj jedynie się różni czterdziestoma, czterdziestoma dwoma od magazynu. Więc tutaj, jeśli jesteś początkowym graczem, to myślę, że lepiej zrobić tą licencję pilota i mieć troszkę mniej L P, a mniej, większy zarobek, niż męczyć się na magazynie. No ale to już też jak chcecie, nie? Ja tutaj tylko sugeruję. Poziom pracy to jest trzeci. I tutaj jeszcze dodam, jakie są samoloty i ile jest w nich paczek. Więc tak, pier-, na pierwszym levelu macie Dodo i jest w nim piętnaście paczek. Na drugim levelu macie Bigla, jest w nim dwadzieścia dwie paczki. A na trzecim levelu macie Nevadę i jest w niej trzydzieści paczek.
I normalnie bym powiedział, że to już wszystko i do usłyszenia. Aczkolwiek bodajże w odcinku z kurierki pisałem komentarz, jeszcze będziecie mieli pokazane, że jeśli dobijecie czterysta subskrypcji, to możliwe, że będzie konkursik. I no zrobiliście to.
Oh my God! Wow!
Jestem mega wam wdzięczny. Oczywiście mnie to motywuje do dalszej pracy. No i oby tak dalej. Dzięki z całego serca, naprawdę. Dobra. I w tym momencie ogłaszam konkurs. I tak, co trzeba zrobić, żeby w ogóle wziąć udział w tym konkursie? To oczywiście łapka w górę, subskrypcja i napisanie komentarza, jaka seria wam się podoba, czemu wam się podoba, no i co lubicie w tej serii najbardziej. Może to być live, odcinek, nieważne, po prostu ma być to jakaś to seria. A jeśli chodzi o nagrody, to są w sumie dwie, czyli... Znaczy jest więcej nagród, ale jakby dwa takie punkty. Dobra, nieważne. Jeśli chodzi o nagrody, to jest, e, piętnaście koła na For Life'ie, tak, tako, lub auto do piętnastu koła, lub nagroda niespodzianka. I tutaj będziecie mieli do wyboru trzy opcje, czyli po prostu wybierzecie numerek, jeśli wybierzecie tą nagrodę niespodziankę, wybierzecie numerek od jeden do trzech, no i w danym numerku coś będzie się znajdywać. Co to już wam nie powiem, bo to jest nagroda niespodzianka, więc nie miałoby to zbytnio sensu oczywiście. Dobra, ja myślę, że wszystko powiedziałem, mogę się z wami żegnać, tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, do usłyszenia, do kolejnego, no i hej!